Wiosna za pasem, robi się coraz cieplej, mamy też więcej czasu w domu, więc jest to doskonały moment, aby rozpocząć wiosenne porządki. I te wiosenne porządki rozpoczniemy od pracy w ogrodzie, od montażu płotów wiklinowych. Zanim jednak przejdę do rzeczy i pokażę Wam, jak w łatwy sposób można je zamontować, powiem kilka słów o naszym naturalnym produkcie, czyli o płotach wiklinowych. Płoty wiklinowe są przez nas ręcznie wykonane z polskich i naturalnych surowców. Mogą być wykorzystywane jako przegroda kwiatów, krzewów czy oczek wodnych. Te większe doskonale sprawdzą się jako osłona przed wścibskimi sąsiadami, czy przegroda do Twojego miejsca wypoczynku lub jako po prostu nietuzinkowa i ponadczasowa dekoracja Twojego ogrodu. Nie będę już przeciągać, przejdźmy do tej przyjemniejszej rzeczy, czyli do samego montażu płotów wiklinowych. Co potrzebujemy do zamontowania płotów wiklinowych? Tak naprawdę potrzebujemy tylko trzech rzeczy, czyli młotek, rękawiczki do pracy w ogrodzie i oczywiście płotki wiklinowe. Do dzisiejszego filmu wykorzystam płotki o długości 60 cm i wysokości wyplotu 20 cm. Każdy płotek posiada zaostrzone kołki do wbijania w ziemię, dzięki czemu montaż jest bardzo szybki i prosty. W tym przypadku kołki mają długość 20 cm. Aby zamontować płotki wiklinowe w swoim ogrodzie, na początek zastanów się, w jakim miejscu chciałabyś je umieścić. W naszym przypadku będą one służyć po prostu jako przegroda dla krzewów. Gdy znajdziesz już miejsce, przygotuj się do montażu. Zatem przygotuj młotek, rękawiczki i płotki i zaczynamy. Umieść płotek w miejscu, w którym chcesz, aby się znajdował i za pomocą młotka wbijaj do ziemi kołki, raz jedna, raz druga strona, tak aby Ci się równo ułożyło. To samo powtórz z pozostałymi płotkami, aż uzyskasz finalny efekt. Jak widzicie, montaż płotków wiklinowych jest prosty, sprawny, szybki i na pewno dla niektórych też przyjemny. Płotki, obrzeża czy rabatówki, bo tak można je nazywać, mają zastosowanie wszędzie tam, gdzie zależy nam na efekcie lekkości, naturalności i ciekawym akcencie w ogrodzie. Z mojej strony to wszystko. Ja życzę Wam miłych prac i miłego wypoczynku w ogrodzie.